Halo, halo, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Pole prostokąta A B C D jest równe dziewięćdziesiąt. Ok, na bokach A B i C D wybrano odpowiednie punkty P i R, takie, że A P, A P ten do P B, P B, ok. I to jest trzy drugie, czyli jeżeli to jest trzy drugie, to mógłbym sobie tutaj nazwać, że to jest trzy x na dwa x. Możemy sobie tak nazwać, bo stosunek będzie trzy drugie. I to jest równe to samo, to samo stosunkowi co C R do R D, czyli tutaj też będzie trzy x na dwa x. No i dobra. Wszystko zgadza się tutaj ładnie, pięknie. Zobacz rysunek. Pole czworokąta A P C R. A P C R. Czyli tutaj mamy równoległobok. Bo widzimy, jest wpisane. Na pewno R C jest równoległa do A P, ponieważ to jest prosto, prostokąt ma te boki, bo one są zawarte w tych bokach właśnie, te, te krótsze boki w tych dłuższych bokach prostokąta, czyli będą równoległe. Czyli teraz musimy tylko, jeżeli tu jest trzy x na trzy x, pole wyznaczyć. Teraz, teraz jeżeli pole oznaczymy sobie, znaczy wysokość oznaczymy sobie jako h, to pole całego prostokąta jest pięć x razy h i to jest równe dziewięćdziesiąt, co nie? A nam jest potrzebne trzy x razy h, tak? Czyli tutaj wystarczy, żeby x razy h policzyć, to wystarczy na pięć podzielić obie strony. dziewięćdziesiąt na pięć jest osiemnaście, czyli x razy h jest osiemnaście, czyli jak my mamy policzyć trzy x razy h, no bo tutaj to h będzie to samo, tak samo jakbyśmy tutaj to h wyznaczyli, co nie, pod kątem prostym, to będzie to samo, będą mieć wspólną wysokość cały prostokąt i ten równoległobok, co jest w środku, też będzie miał wspólną wysokość. Czyli tu za x razy h podstawiamy sobie osiemnaście i mamy trzy razy osiemnaście, to jest trzydzieści plus dwadzieścia cztery jest pięćdziesiąt cztery. I dziękuję serdecznie za uwagę, odpowiedź prawidłowa to jest C i zapraszam Was wszystkich serdecznie do poprzednich odcinków. Do zobaczenia, cześć!